We read the book, Simon's book.
Siema mordy, z tej strony Norek, jest ze mną Dregu
Tak.
We thought that reading his words and trying to learn to feel the
i Zaprzał.
Siemanko.
way he felt, maybe it could give us an insight on the case surrounding him.
Dzisiaj gramy sobie w co innego niż LoL i to jest gra Cry of Fear.
Która jest darmowa na Steamie.
However,
Jest
Tak
it only
darmowa
jest.
Jest modem do
horrified us.
na Steamie, jeżeli chcecie, to sobie
Half-Life.
We got stuck in his world, trapped by his words and anxieties.
wpiszcie po prostu Cry of Fear i sobie zagrajcie. Jest to typ horroru, gry.
The only way to stop this, we thought,
Jest to mod do Half-Life'a.
Oj, porządnego horroru.
Ponoć jest bardzo fajny klimacik i jeżeli chodzi o banie się i siemanko i w ogóle.
save him from causing to fall into a dark mind of insanity in the first place.
Tu macie
Oj.
We wanted to see what would happen if we tried to save him, and that's what we had to do.
introduction, jeżeli chcecie sobie przeczytajcie, jeżeli rozumiecie i...
Znaczy, Norek, wrócę do stwierdzenia Zaprzała.
We had to find him and rescue him.
To jest mod do Half-Life 1, ale niepotrzebny jest Half-Life 1, żeby wgrać w to.
This was a part of our investigation, our view of Simon's book.
No dokładnie, tak, Dregu się zna. I z tego co widzę, to jesteśmy jakimiś policjantami, lol.
Policjantami.
Okej, where is Simon?
Ale nie szalejmy.
Chapter 9. Czemu chapter 9 to jest lol? A latarka zmienia jak cokolwiek, czy nie?
Ej, chłopaki, czekajcie.
Magazynek.
Chłopaki, czekajcie.
<laughs> No Drega, Boże, Drega.
O.
No, zawsze trzeba czekać.
Jezu, idę do przodu. Szukam magazynków.
Okej, pada deszczyk cały czas. Tu grafika nie powala, ale...
Dobra, tu jeszcze jeden magazynek macie.
Mogę?
To pierwszy, ten lepszy.
Jak to się bierze?
O, wziąłem chyba.
F. E, E, F masz.
A, to E wziąłem. O, co to jest?
Mój!
Biorę.
No Norek, ty. O, uwaga,
Bo jak...
Idą, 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 idą.
idą, idą. Uwaga, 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 uwaga. Spokojnie.
Siedzimy, siedzimy.
Powoli.
Okej, zabity.
Ostrożnie z amunicją.
Pierwszy umarł.
Luźno. Okej, czekaj. Spokojnie.
Cichacz.
O, Jezus Maria! Kurde! Jak wyskoczył!
Oj, idą.
Okej, przeładowuję, przeładowuję, przeładowuję.
O Jezus, piłą gościu. Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj.
O Jezu, znowu. Oj, co?
Śpi.
Jak on mnie tak zabił?
Nie wiem, Norek nie żyje.
Aż tak mocno?
Podnoszę cię.
LOL! Co on mi zrobił? Kiedy?
Ej, chłopaki, to jest tragedia.
Jezus Maria. Jezu!
<laughs> Jak mu wywalił.
Boże święty! Jak się przestraszyłem.
Oka.
O, siemanko, panie. Czemu do łóżek się strzela jakieś zretardziałe? On that ass.
Dobra, śpi. O Jezu!
Co to za wielki skurwysyn?
Kurwa, za tanky.
Walić, walić!
Czekajcie, spróbuję. Nie mam amunicji do niczego.
Kurwa, ja też.
Ej, nie wiem, czy to się da zabić. Zabij tych małych, zabij tych małych!
Okej.
Najgorzej, jak się nie da tego zabić, to trzeba będzie spierniczać.
Po tyłu, po dupie go bije! Po dupie! Masz w dupę, kurde... Kurde, kupo!
Ale mi wyjebał!
Dobra.
Śpi!
O.
Boże! Macie morfinę?
Żyjesz? Schodzimy?
Jolo!
Chyba trzeba.
Dobra, jestem powoli, powoli, powoli.
O, siemanko.
Kurwa, no zajebiście w takim miejscu, no.
<laughs> Dalej jesteśmy w dziurze.
Jeden rucha w dupę drugiego, co? Co nie? Co?
Co?
<laughs>
Zaprzeł, przestań.
Dobra, kolejne drzwi.
No, walnąłem pałką w ścianę.
Ready to fire?
Tak. To jedę pierwszy.
Niech ktoś włączy latarkę, bo ja w Glocku nie mam latarki.
Nie sam mam.
Ta muzyka mi się nie podoba.
Kurwa mi też.
O, no amunicja do strzelby moja.
Jeżeli będziemy przeklinać, to przepraszam, ale to jest taka gra, że czasami to jest takie, wiecie.
Ze strachu. To wy się tak skradacie. Wow.
Jezu, nie strasz! Dobra, którędy? Rozdzielamy się jakoś?
Ja idę w lewo.
Ja też. <laughs>
A ja tu mam...
To chyba bez różnicy.
Jezu!
Dobra, nie marnuj tyle amunicji, stary.
Śpi! Śpi! Ale on jest wytrzymały akurat, to dobrze w niego tyle wywaliłem. Bo na niego tak z 5-6 strzałów schodzi.
Pewne? A zamiast alt to możecie dwa razy po prostu W nacisnąć albo coś.
Wolę alt.
Mogę iść pierwszy dla lepszego efektu?
Marek, latarka. No dobra.
Nie, tu nic nie ma.
Latarka.
Jakie parkury. No wbiję ziomuś.
Czekaj, bo nie widzę, gdzie mam iść.
Tutaj.
A, tutaj. Ja kurwa wchodzę tam gdzieś po ścianach jak Spiderman.
<laughs> I Spider-Man.
Spiderman.
Spider-Man.
Nie.
Uwaga!
Osłaniam cię?
Patrzę plecy jakby co.
On jest wytrzymały, więc uważaj.
O, walnąłem go w łeb i umarł.
Patrzę jeszcze z przodu.
<laughs> Jezus Maria, dwóch. Spoko, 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 spoko.
Pomagam trochę.
Plecy czyste.
Bij go, Norek, bo ja już nie mam amunicji w pistolecie.
Okej.
Bijcie go! O Jezu, uwolnił się.
Dobra, padł.
Schody.
Nie lubię takich pomieszczeń, bo musimy walczyć pojedynczo.
No właśnie.
Ale dobrze, że nie ma tu friendly fire.
No, już byśmy nie żyli.
No.
Zostaw go, ja mam strzelbę.
Znaczy, wiesz, jak nie trzeba amunicji używać, to... Lol, jak to się... Okej.
Uwaga, idzie!
Jezus Maria, siemanko, mordo! Co u ciebie? Padł? Dobra, padł.
Co to było?
To jest straszne,
Z młotkiem nas napadł jakiś kurwa
Ziomek z nóg?
Ale to jest zarąbiste.
gwizda.
Znowu!
Ptrz, ptrz. Czemu, powiedzcie mi, czemu policja musi się zajmować się takimi rzeczami?
Ej.
Gówniana sprawa.
No.
Ej. Nie, podejrzewam, że wiem, gdzie jesteśmy teraz. Znaczy,
O Jezu, ja też.
Jak tutaj wejść?
<laughs> Kucnij.
Kontrol i spacja. Kontrol i spacja.
Nie wiem.
O, jestem, lol. <laughs> Jakby ktoś miał mało HP?
Ja też. Oła! Jezu!
Co się dzieje?
Oła! Oła! Spadłem na dół.
Lol. Co za dziwne dźwięki?
Na dole! Ej, pomóżcie mi wstać!
Boże święty! Co za krowy?
Zabijcie to i pomóżcie mi wstać!
Z tyły!
Zabij to! Ej, na mnie... Ej, zabij to! Zabij to!
Nie ma mamo!
No biczym popadnie, ej!
Jak to mnie bije?
Podnieście mnie! Podnieście mnie!
Weź go podnieś, ja muszę użyć morfiny.
Już. Jak to się...
Ej no, najpierw może mnie podnieść.
Okej, przytrzymać trzeba, rozumiem.
Jezu, ja tam wpadłem i zacząłem walić do wszystkiego.
Au, <laughs> jak to klepie! Jesteś, dobra.
Kurwa!
Jak się położył, śmiesznie.
Dobrze, idziemy dalej.
Dobra. Zbierać co tutaj się da, nic się nie da, lol.
Nic tu nie ma. Chodź.
Okej.
Byleby nie las.
Ojej, kulasy. Ja się trochę cykam. Oj, troszkę mnie...
O nie. Ja wiem, co tu będzie na starcie.
Ja nie wiem, mi nie mów.
Dobra, on idzie pierwszy.
Tyrym, tyrym, tyrym.
Jezu!
Jezus Maria, co to jest?
Co, weź, wypierdalaj ty.
Tak for real? Strzelamy to czy idziemy?
Tego... Ej, chłopaki, ja widziałem tam coś dużego na końcu tego pomostu.
I to ma głowę na dupie?
Co to jest?
Ale tego chyba nie zabijecie, trzeba to szybko ominąć.
Tara, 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 tara. O, oła!
Norek, tam daleko!
Jezu, kolejne. Tak, widziałem to.
O Jezu. Trzeba będzie się wycofać.
Dla mnie powinniśmy...
Ej, chodźcie za mną może.
Jezu!
Jezus Maria! Uciekaj! Ała! Ej.
Nie!
Boże.
Przeładowałem! Moje ammo!
To duże?
<laughs> Zjebałeś mnie.
A to duże?
Powoli cofamy, powoli cofamy.
Nie! Moje ammo!
Wycofać się, wycofać się!
Okej, ja dostałem. Dwa razy ledwo żyję. Więc ja będę... Czy mi się zbagowało, czy...
Tankuj, tankuj! Ej, no nie, nie, nie.
Ej, no od... No wypierdalać!
Kurwa mać. No chodź tu, świn... O, dobra.
I.
Jest!
Jezu, nie, nie, nie! Teraz! No nie! Nie, padłem.
Ej, Norek, wiesz, że cię nie podniosę, bo to będzie mnie bić, nie?
Ja spróbuję.
Siemanko. Także ja sobie tutaj leżę na pomoście pięknym i <laughs> na mnie jest wielki trup.
Tego nie da się.
Nie, nie!
Jolo.
Nie! Zaprza! <laughs>
Nie, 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 nie.
Miło was było poznać.
Nie ma szans.
Okej, także myślę, że zresetujemy poziom i <laughs> zaraz wracamy. O nie! Okej, żyję. O nie, Jezu! Biegnę do końca już. Okej, jestem na końcu już.
Uff, to było ciężkie.
No to było w chuj ciężkie.
Jezus Maria, na samym początku. Kolejne coś.
Wow. Jak to ja stękam.
Tak?
Ej, ej, ej.
Co mnie tu klepie, kurwa?
No mówię, że od razu już coś leciało. Co za brzęczy?
O nie, nie, nie. Wszystko tylko nie to, błagam.
Co to?
Nie.
Pokaż.
No właśnie, marudź. No właśnie!
Wchodzisz tam? Ale to wyjdzie ci pierwsi, bo ja się boję.
<laughs> Okej, ja mogę iść.
Dobra.
Czekaj, naładuję sobie.
Jezu! Zbiło, zbiło, zbiło!
Umarłem!
Oła.
Na hita!
Co to kurwa jest?
Naprawdę?
Mówiłem.
Typek zbiło.
Nie, nie wchodź. Dawaj, wchodź. Nie, bo ja się boję. Dawaj, kurwa. Spoko będzie. Wchodź pierwszy, mówili, będzie fajnie, mówili.
Dobra, bo się...
Jezu! No.
Ej, no!
No zabijcie to!
No to jest we mnie, nie mogę wyjść!
Boże święty, jakie gówno.
Co za kurwa gówno.
Ale jak? Nic mnie nie biło. Dregu pompuje. Przypompował.
Odejść od ściany!
Zszedłem. Dobra, spróbuję go wskrzesić, no.
Ale niech ktoś go tak lutuje pod ścianę, to ja go zdejmę, bo ja mam jeszcze ten karabin, to tam leży.
Halo, ja bym chciał wstać.
Nie, nie możemy go podnieść.
Czemu?
Coś chyba wyszedł.
I jest, jest, jest.
Jest?
Dobra, strzelam. Jezu! Smaria, jaki on jest szybki.
Śpi.
Jest.
Dobra, podniesiecie mnie?
Tak.
A.
Ale w cały magazynek na niego wywaliłem tylko.
Worth it.
Pistoletu.
Worth.
<laughs> Dzięki.
Ej, no przez to, że uratowałem Norka, teraz ja nie mogę wejść. Dzięki, Norek, żeś mnie urządził.
What the fuck? Naprawdę?
No.
Ale to zbagowane jest strasznie.
Oj, Norek, zawsze przez ciebie muszę się w coś wpakować.
Czego ty chcesz? Czekaj, może się da ten. Please wait until everyone is ready.
Moment, morfinę musiałem podnieść.
No tak, jak zwykle się pobrali broń, a ja nie mam nic. Walcie się na ryj.
Tak, jak zwykle. Zazwyczaj to ja zapomnę i potem słyszę.
No, ja przez pół gry latałem bez broni, pobraliście amunicję, nie marudź.
No to moja wina. No przepraszam bardzo, chciałem Norka uratować, a miałem broń, to się mnie kurwa w oknie zbugowało.
No. No wiesz, ja umarłem jakieś 10 razy tutaj.
Oj, ciemno.
Za ciemno?
Wyjebunko, chodźcie.
Ej, jak znajdziecie...
Jezus Maria, wielkolud, mordo. To ja go będę od tyłu brał. O dobra, nie wezmę.
Wziął go od tyłu.
Kłamałem. Ej.
No ma brzydką dupę.
LOL, zmiażdżył mnie.
A, no to kanał.
LOL.
Ta, jednak chcę drzwi.
Wow.
Jezu, Jezus Maria, ile, co to jest?
Ej, no, ja bym tam nie wchodził, nie?
A żeś trafił?
Pozdro, 600. Tak, przeżyłem. Ej, jesteśmy zamknięci tutaj. A nie.
Bo go zabiłem.
Jest tutaj ten, dobra. Jakieś dzieci ze strzykawkami w dwoma rękami.
To były noże, a nie strzykawki.
Tak też pięknie.
Tak czy inaczej to kurwione.
Chapter 10. Many Toads.
Czekajcie na mnie.
No ty znowu masz problemy.
Nie, mi to chodzi jak gówno mi się, jak mi się ładuje, to wy już gracie kurwa i przechodzicie, jesteście 80% levelu skończone, a ja tak ono się ma chłopaki nic gramy.
<laughs>
No zabij go!
O, a nie działa mi ten. Nie mam amunicji, lol.
A, no i właśnie jest to, co mówiłem, czyli ja się ładuję, a wy tam zagracie.
Oj, tu jest, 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 jest!
Idę. <laughs> Jak go okładamy? Kurde, kijem. Czekaj na zaprzała, lol.
No czekamy przed dziu...
O lol. Co to tutaj
Mówię jej coś?
Aż tak źle?
jest? Ja nienawidzę takich pomieszczeń.
Czekajcie.
To jest szpital psychiatryczny.
O nie.
Wait for me.
No way, tamy.
A, w ogóle jeszcze do widzów Norka, nie?
Mój!
Teraz pewnie my to nagrywamy 21 kwietnia, nie wiem kiedy wy to obejrzycie. W każdym razie ja mam za 2 dni egzaminy gimnazjalne, a siedzę kurwa po nocach i gram z nimi w kofa. No tak.
Ale święta teraz są.
W dupie mam takie święta, ja przez to się musiałem się uczyć.
Jeżeli ktoś nie usłyszał, bo Zaprzała słabo słychać, to Zaprzał ma za 2 dni egzaminy gimnazjalne.
Norek, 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 ktoś idzie!
No słyszę, jak oddycha.
No.
I on zamiast się uczyć, to gra z nami.
To jest morfina, Norek. Ale to ja się
W dziwne
Chodzę.
uleczę, bo ja mam mniej HP.
gry. Co to jest?
Zabij to szybko!
Boże.
Co to miało na ryju? Telewizor?
Torbę.
Pudełko.
Torbę.
Pudełko. O, kręgle.
Ja chcę pograć. Ja chcę pograć.
There some... Ej, cicho, cicho, czytam.
Nie działa!
There's something strange about Dr.
Patrz, nie działa ta kurwa bila z dupy.
Purnell.
Ale gówno, ja chcę pograć w kręgle. Ale krzywe te dziury. Lol.
A ja chyba wezmę sobie but... O, jakieś ten... There's something strange about Dr.
Nie działa. Nie zdążyłem.
Samym wzrokiem, Norek, samym wyglądem powalasz.
Ale się drze.
No wiem. Co to było? To byłoby na tyle. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Jeżeli będzie wystarczająco i spodoba wam się ten film, to zrobię więcej. Mam jeszcze jakieś 2 godziny materiału z tej gry, więc na pewno jakieś co najmniej 2 odcinki z tego się znajdzie, zmontuję. Ale to tylko jeśli wam się spodoba, więc dajcie znać w komentarzach. I na razie to wszystko. Trzymajcie się!